Cześć, to Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was już z drugim i ostatnim filmikiem z serii podsumowującej 2019 rok. Poprzedni filmik, który nagrałam, który znajduje się już na kanale, jest to filmik podsumowujący serialowy 2019 rok i mówię tam o według mnie najlepszych premierach ubiegłego roku. Więc jeśli jesteście zainteresowani tym filmikiem, to link do niego znajdziecie gdzieś tutaj na górze. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, który podsumuje mój prywatny, zarówno jak i także YouTube'owy 2019 rok. Mam tutaj laptopa i wypisałam sobie wszystkie rzeczy ciekawsze, które wydarzyły się w moim życiu w 2019 roku. Także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jeśli Wam się spodoba, to zachęcam Was oczywiście do klikania w górę, subskrypcji tego kanału, no i zapraszam Was już bez większych wstępów do dalszej części filmiku. Może zacznę od początku 2019 roku, a konkretniej od ferii. W ubiegłe ferie wybrałam się z Karolem i jego tatą na stok narciarski na górze Cummings, bodajże koło Łodzi. I tam po raz pierwszy jeździłam na snowboardzie. Karol nauczył mnie jeździć na snowboardzie i mimo tego, że początki nie były <laughs> najłatwiejsze, ze względu na to, że praktycznie co chwila upadałam i nie potrafiłam nawet usnąć na tej desce, to pod koniec pierwszego dnia jeżdżenia, mimo tego, że byłam całkowicie obolała i po prostu miałam całą twarz w łzach, ze względu na to, że całe ciało mnie absolutnie bolało, to nie poddałam się i już za drugim razem, gdy w te same ferie pojechaliśmy jeździć właśnie na owy snowboard, wychodziło mi nawet bardzo dobrze, powiedziałabym. Ja byłam osobiście z siebie dumna. Kolejną taką rzeczą jeszcze przed wakacjami był Fame Dance Festival. Jeśli nie wiecie, to jestem tancerką, <laughs> znaczy można tak powiedzieć, tańczę z pasji w studiu tańca Fame. I jeśli wiecie, to co rok odbywa się Fame Dance Festival, czyli taki, jakby powiedzieć, festiwal u nas w amfiteatrze, na którym każda z grup prezentuje układ. W tym roku tematyką były filmy oscarowe i nasza pani wybrała miszmasz piosenek z The Great Gatsby i miałyśmy takie fajne, złote stroje z tutaj czarną koronką. Bardzo fajnie się bawiłam i według mnie układ bardzo dobrze nam wyszedł. Później z tym układem pojechałyśmy na pierwsze nasze w życiu zawody i sądzę, że to także było jedno z większych moich przeżyć właśnie 2019 roku. Zajęłyśmy pierwsze miejsce, także to było naprawdę duże osiągnięcie. W czerwcu skończyłam 18 lat. Nie to, żeby coś się zmieniło w moim zachowaniu albo w moim sposobie bycia, aczkolwiek tak skończyłam 18 lat, jestem już od ponad pół roku pełnoletnia. Wyprawiłam także swoją imprezę osiemnastkową w pizzerii Domino, która jest niedaleko mnie. Impreza według mnie bardzo się udała, bardzo fajnie się bawiłam i z tego, co osoby mi mówiły, także się dobrze bawiły i dziękuję wszystkim, którzy przybyli na moją osiemnastkę. Później nadeszły wakacje. W wakacje wydarzyło się naprawdę dużo rzeczy. Pierwszą rzeczą była to moja seria Back to School, która tak Wam się spodobała, że osiągnęłam na swoim kanale 5000 subskrypcji. Byłam bardzo z tego dumna i nie wierzę, że jest już Was aż tyle i bardzo Wam dziękuję, że chcecie mnie oglądać i że nadal tu jesteście ze mną. Miesiąc lipiec był to także miesiąc, w którym pojechałam na swój pierwszy dłuższy wyjazd z Karolem i był to tygodniowy wyjazd do Grecji, a konkretniej polecieliśmy na wyspę Skiathos. Tak swoją drogą to był także mój pierwszy w życiu lot samolotem, także to też było niesamowite przeżycie. W sierpniu pojechałam jako kadra na obóz harcerski. Tematyką tegorocznego obozu harcerskiego była starożytna Grecja. Udało mi się także tam zdobyć moją upragnioną tak naprawdę od dzieciństwa sprawność, jaką jest sprawność trzy pióra. Osobom, które nigdy w harcerstwie nie były, wyjaśni, na czym ta sprawność polega. Sprawność tę robi się w 3 dni. Pierwszego dnia nic nie jecie, możecie tylko pić wodę. Drugiego dnia nic nie mówicie, a nie możecie się także komunikować, czyli pisanie z drugą osobą także nie wchodzi w grę. I trzeciego dnia na 24 godziny idziecie samemu do lasu i spędzacie tam 24 godziny i nikt nie może Was zobaczyć. Powiem Wam, że cieszę się bardzo, że udało mi się tę sprawność zdobyć, aczkolwiek nie wiem, czy zrobiłabym ją drugi raz, ze względu na to, że najgorszy był właśnie ten trzeci dzień, kiedy musiałam spędzić całą noc w lesie i nie należało to do najlepszych przeżyć w moim życiu. I taką ostatnią rzeczą było to wycieczka klasowa, która odbyła się we wrześniu lub listopadzie, wrzesień, listopad, coś takiego. I pojechaliśmy w góry, zwiedziliśmy Kraków, ale byliśmy także w Energylandii. Był to pierwszy raz, kiedy w Energylandii byłam. Zjechałam z Hyperionu 3 razy i szczerze polecam Wam, naprawdę niesamowite przeżycie, kiedy tak naprawdę myślicie, że wylecicie, ale nie wylatujecie. I to jest naprawdę fajne przeżycie i naprawdę fajna według mnie kolejka. Także mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli Wam się spodobał, to zachęcam Was oczywiście do klikania łapek w górę, subskrypcji tego kanału. No i zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnych filmików, zarówno tych serialowych, jak i tych nieserialowych. Do zobaczenia i pa pa!